Siemano wszystkim, witam was w drugiej części e, odcinku, gdzie opowiadam, w które skrzynki według mnie inwestować i oczywiście jakby to są moje typy i chcę, żebyście od razu mieli tego świadomość i to nie są żadne pewniaki. E, Też chcę nadmienić, że uważam, że każda skrzynka, jaka jest na rynku, pójdzie do góry, bo to jest niemal pewne. Nie wiem, co by musiało się z C S-em zdarzyć, żeby tak nie było. Tylko że niektóre według mnie inwestycje są lepsze, a niektóre gorsze, bo wiadomo, możemy na przykład zainwestować w jedną skrzynkę złotówkę i zarobić na niej pięć groszy, a inne skrzynki, z które zainwestujemy tylko siedemnaście groszy, yy, możemy, możemy na niej zarobić później złotówkę, nie? Więc różnie bywa. To są moje typy. No i też zachęcam Was do polubienia tego filmiku, żeby ten materiał miał większe zasięgi, jak i do zasubskrybowania kanału, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi filmami o inwestycjach, może innych materiałach z C S A, też mam serię z Overwatcha, no i od czasu do czasu będą się pojawiać też filmy z gier singlowych. Dobra, ale nie, przedłuża-, nie przedłużając, kolejną skrzynką, którą chciałem omówić, to jest skrzynka e, Whitefire. Uważam, że to jest stosunkowo dobra skrzynka, mimo że nie ma aż tak świetnych skinów, no bo tak naprawdę jedyną zaletą e, tej skrzynki e, to jest ten akacz, e, wtrysk paliwa, który już na ten moment kosztuje prawie cztery tysiące złotych w najlepszym stanie, a jeżeli chodzi o najgorszy stan, czyli Battle Scarred, kosztuje dwieście dwadzieścia dwa złote. No to jest, to jest olbrzymia cena, tak? I poza tym nie ma tu zbyt wielu zalet, no bo druga, drugi skin czerwony jest kompletnie beznadziejny, z różowych też nie ma szału, no chyba że ten, ten digielek jest całkiem spoko i on też będzie na pewno rósł w cenie, szczególnie że kiedyś kosztował pięć złotych czy dziesięć, a teraz kosztuje, zaczyna się od czterdziestu siedmiu, więc, więc ceny już ma dosyć niezłe. No i kosy też nie są zbyt dużo zaletą, bo to są noże Bowie, więc raczej szału nie ma. No ale tak jak mówię, no mamy przykład innej skrzynki. Zaraz wam pokażę, albo wiecie co, tutaj może przewinę. Jest to skrzynia łowcy. Jest jej, oczywiście, jest, ona jest taka droga, bo jest jej bardzo mało, jest jej zaledwie tysiąc sto, ale za to, to zaletą tej skrzynki też jest tylko i wyłącznie akacz. Dajcie mi chwilę, tylko znajdę. O, tutaj jest. I sami zobaczcie, jakby kosy to są Huntsmany, gdzie cenowo są nieco wyżej niż Bowie, ale też nie ma jakby szału. Skiny różowe też nie, jakby nie są zachwycające, no ale mamy tutaj dru-, drugi skin czerwony też jest słaby, ale za to jest Akacz Wulkan, który jest holendarnie drogi w najlepszym stanie, bo kosztuje prawie pięć tysięcy złotych. Sa, jakby najniższa jego cena to jest nieco niższa niż w przypadku wtrysku paliwa, ale nadal jest dosyć wysoka, bo sto siedemdziesiąt pięć złotych.
A ta skrzynka jest jej co prawda bardzo mało, dlatego jest taka droga, ale jeżeli ta skrzynka zejdzie z rynku i wtedy ten akacz pójdzie do góry i może osiągać nawet wyższe wartości, bo nawet sześć tysięcy złotych, e, wtedy na pewno skrzynia Wildfire nieźle wystrzeli, tym bardziej, że już w tym momencie ta skrzynka już zaczyna być, zaczyna drożeć, kosztuje złoty dwadzieścia dwa, a na rynku wcale nie ma jej tak dużo, bo zaledwie czterdzieści siedem tysięcy. Więc jeżeli ktoś by poczekał tak z rok, dwa, to mógłby z tej skrzynki naprawdę osiągnąć niezły profit, bo nawet dziesięć złotych. Tylko tu podkreślam, ta skrzynka ma duży potencjał, żeby wzrosnąć w przyszłości, ale to nie jest inwestycja, że zwraca wam się za pół roku. Tutaj musicie poczekać rok, dwa, kiedy tych skrzynek naprawdę będzie niecałe pięć tysięcy, może mniej nawet. Wtedy naprawdę ta skrzynka będzie droga. E, dalej mamy gammę dwójkę. Gamy dwójek jest więcej niż gam jedynek. Em, przez co nie wiem, czy jest aż tak opłacalna, bo ma niezłe skiny, co prawda. Zresztą zaraz tu wam pokażę, to to małe cięcie zrobię. O właśnie. Ma troszeczkę przyjemniejszy skin niż gamma jedynka, jeżeli chodzi o czerwone. Em, no ale jest droższa, jest jej więcej na rynku, więc uważam, że te skrzynki i tak się głównie otwiera dla kos, więc jeżeli ktoś chciałby inwestować, to raczej polecam gamę jedynkę. Gamma dwójka nie jest według mnie aż taka dobra. No i dalej mamy skrzynkę Spektrum, tym razem jedynkę. No już w tym momencie ona ma całkiem niezłą cenę, bo oscyluje ona wokół e, dwóch złotych. Jest jej dosyć mało na rynku, bo pięćdziesiąt tysięcy, no ale za to ma bardzo duże zalet ta skrzynka. Przede wszystkim różowe skiny, które są naprawdę bardzo dobre, mimo że różowe skiny aż tak nie wpływają na cenę samej skrzynki, bo głównie na cenę skrzynki wpływają kosy, później e, czerwone skiny i w zależności jak drogi jest ten czerwony skin, e, może to wpływać bardziej lub mniej oczywiście. E, ale różowe skiny mają jakieś tam minimalne znaczenie, więc nie brałem tego aż tak bardzo, ale można to podkreślić, że gdzieś te skiny są całkiem przyjemne. No i oczywiście skiny czerwone, które są bardzo dobre, czy to U S P Neonir, czy Akacz Bloodsport, no to są na pewno bardzo drogie skiny, które w przyszłości zakładam, że pójdą w górę, szczególnie jeżeli mowa o tym Akaczu. No i jeżeli chodzi o kosy, no tutaj to jest trzecia skrzynka, z której możemy dropnąć um, Butterfly'a. Bardzo, bardzo lubianą i bardzo drogą przede wszystkim kosę. Szczerze, nie jestem fanem tej inwestycji z tego względu, że yy, ta skrzynka już kosztuje dwa złote. Więc jeżeli mielibyście na przykład kupić dziesięć takich skrzynek, wydajecie prawie dwadzieścia złotych, a przykładowo moglibyście kupić sto Danger Zone'ów, tak? Tam plus minus, nie? Więc w to raczej już bym nie inwestował. W ogóle te skrzynki, które teraz będziecie widzieć, no to są skrzynki, z których aż tak bardzo bym nie inwestował ze względu na ich cenę. Chociaż są pewne wyjątki jeszcze przed nami. Tutaj po drodze jeszcze pominąłem jedną skrzyneczkę, mianowicie skrzynkę Clutch. Uważam, że to jest skrzynka też dobra do inwestycji. Mianowicie dla, dlatego, że ma całkiem przyjemny czerwony skin M cztery cztery Neonir, no ale największą zaletą tej skrzynki to są Rękawiczki. Każda skrzynka z rękawicza, rękawicami na pewno pójdzie bardzo do góry. E, tutaj jak widzimy, no skrzynka już kosztuje złotówkę, mimo że ta, ta skrzynka jest cały czas dropiona i to dosyć często tak, tak naprawdę. A mimo wszystko bardzo dużo osób kupuje tę skrzynkę, bardzo dobrze się sprzedaje na rynku i teraz kosztuje koło złotówki i w tym momencie chyba bym poczekał na jakiś taki moment spadkowy, typu jakaś wyprzedaż na Steamie, na przykład nie wiem, czy wiosennej teraz nie będzie przypadkiem i wtedy na pewno ta skrzynia pójdzie te dziesięć dwadzieścia groszy w dół i polecam tą skrzynkę kupić, bo ona na pewno pójdzie do góry. Przez to, że ma rękawiczki, te ceny mogą być naprawdę, naprawdę niezłe. Tym bardziej, że z tego co kojarzę, rękawiczki, które są tutaj, dropią chyba tylko i wyłącznie w tej skrzynce. W tej, a może jeszcze w hydrze. No ciężko powiedzieć, no ale naprawdę to uważam, że jest dobra inwestycja. Przede wszystkim przez te rękawiczki. Kolejną skrzynką, o której bardzo dużo dobrego słyszałem i wiem, że wiele osób mówi, to jest najlepsza inwestycja, jaka może być. No, uważam, że naprawdę to jest świetna skrzynka, z tego względu, że ma całkiem niezłe kosy. E, może nie są one wybitne, ale są niezłe. E, no, szczególnie te szkieletony, które potrafią też osiągać kosmiczne ceny. No, dla samych szkieletonów naprawdę, na pewno warto to otwierać. Dodatkowo czerwone skiny, oba cudowne. W ogóle zobaczcie na cenę tego Desert Eagle'a. No, dropnięcie go w najgorszym stanie kosztuje trzysta dwadzieścia złotych, a w najlepszym dwa tysiące czterysta, więc to jest kosmos, jeżeli chodzi o ceny. Jest na pewno niezły akacz. Mm, różowe skiny, które są też niezłe i mówię tutaj na przykład o tym M cztery A cztery czy Glocku. Naprawdę są dwa super, super różowe skiny. Tylko że ta skrzynka ma pewien problem. Ona jest bardzo droga już w tym momencie, kosztuje dwa trzynaście. Drugi problem tej skrzynki jest taki, że to jest skrzynka, która jest najnowszą jaka jest i, i teraz wielkie zalety tej skrzynki, mianowicie kosy, które są naprawdę dobre, szczególnie szkieleton, który osiąga naprawdę kosmiczne wartości, typu e, niektóre, kos-, niektóre szkieletony zaczynają się od czterech tysięcy. E, na przykład tutaj mamy cztery sto, dwa trzysta, dwa tysiące, więc ceny szkieletonów są naprawdę niezłe. E, a jeżeli chodzi o czerwony skin, to też jest cudo po prostu, czy ten Desert Eagle zaczynając się od trzystu złotych, e, czy kończący na trzech, dwóch trzystu, nie? No to jest naprawdę świetne ceny. Dru-, świetny drugi czerwony skin, gdzie zazwyczaj, zazwyczaj jest jeden do-, dobry czerwony, a drugi słaby. Tutaj mamy dwa genialne, bardzo dobre różowe skiny. E, już tam w fioletowe nie będę się zagłębiać, ale też są, też są niezłe, naprawdę. To jest jedyne chyba, jedna z niewielu skrzynek, gdzie każdy skin można pochwalić w pewnym sensie. Mm, ale ma swoje minusy, mianowicie minusem jest to, że to jest świeżo dropiąca sk-, skrzynka, ona jest najnowszą skrzynką, jaka wyszła, tam nie licząc breakoutów, więc jej dropi naprawdę na potęgę. Mm, dru-, drugą kwestią jest to, że mogą w przyszłości wyjść podobne hologramowe skiny, bo ten Deagle jest hologramowy i dlatego zastanawiam się, czy to jest dobra inwestycja, bo z jednej strony mamy bardzo dobre kosy, świetne skiny, ale jeżeli w przyszłości wyjdą kolejne skrzynki z tymi nożami, ze szkieletonami, no to ta, to ta skrzynka nie będzie aż taka super do otwierania, a poza tym jeżeli wyjdą kole-, kolejne hologramowe skiny, no to ten Desert Eagle już nie będzie takim wyjątkiem. Na ten moment to się wydaje dobra inwestycja, ale przez cenę tej skrzynki, która już w tym momencie jest dwa szesnaście kosztuje, zastanawiam się, czy, czy rzeczywiście to jest taki sensowny wybór. Bo jeżeli by się okazało, że tak jak wcześniej mówiłem, pojawi się sk-, skrzynki z kol-, z tymi kosami, co jest na przykład Fracture Case, gdzie wcześniej były tylko na przykład w Shatterwebie, czy pojawił się kolejny hologramowy skin, to ta nagle skrzynka może być już nie taka fajna do otwierania, z tego względu może spaść z ceny. Więc na ten moment ja bym raczej zapobiegawczo do tej skrzynki podchodził. Ona nie powinna pójść chwilowo do góry. Znaczy tam powoli s-, skacze, ale raczej to powinny te zaliczać spadki pewne, więc na razie bym sobie tę skrzynkę odpuścił i czekał, aż będzie zdecydowanie tańsza. W tym momencie nie inwestowałbym w tą skrzynkę, mimo że, a jeżeli ktoś robi openingi, to na pewno ta skrzynka jest jedną z najlepszych do otwierania. Ale uważam, że nie do inwestycji chwilowo. E, Kolejną skrzynią Vanguard to je-, kolejną skrzynią to jest skrzynia Vanguard, która tak naprawdę uważam, że jest bardzo słaba do inwestycji. Z tego względu, że mimo że jest jej bardzo mało na rynku, to ta skrzynia nie ma nic w sobie takiego ciekawego. Ani nie ma jakichś super wyjątkowych czerwonych skinów. No oczywiście możemy trafić takiego akacz, e, k-, pustynny buntownik, ale i c-, którego cena kosztuje si-, jest siedem tysięcy, no ale troszeczkę to jest zawyżone z tego względu, że jest tylko jeden taki akacz na rynku i ktoś sobie wystawi i ustalił taką cenę, jaką chce. No, nie jestem fanem tej skrzynki, z-, szczególnie, że mało osób ją otwiera, jest małe zainteresowanie nią i w tym momencie już jest bardzo droga, więc automatycznie uważam, że jest słabą inwestycją. Chromatyczności to samo, oprócz tego, że ma stare kosy, to poza tym nie ma żadnego ciekawego czerwonego skina, więc chromatyczności też bym nie inwestował. Idąc już w kolejne skiny, e, w kolejne skrzynki, e, od Shatter, od tak naprawdę rękawic w górę, wszystkie te skrzynki typu Zimowa Ofensywa, Hydra, Bravo, C S i tak dalej, i tak dalej. Te skrzynki od razu odrzucę, nie będę każdej omawiać po kolei, bo uważam, że bez sensu. To są skrzynki, które po prostu są na tyle drogie, że nieopłacalne z niej inwestowanie. Oczywiście mogą one kiedyś podskoczyć, tak jak skrzynka Bravo, do tych kosmi-, zawrotnych stu dwudziestu złotych, ale to jest bardzo mało prawdopodobne i przede wszystkim wymaga mega, mega dużo czasu i wkładu finansowego, więc zdecydowanie odradzam tę inwestycję. I tak jak mówię, wszystkie od rękawic w górę na rynku w ogóle nie biorę pod uwagę. Jeżeli chodzi o skrzynkę Shatterweb, e, no ja nie jestem fanem tej inwestycji, zresztą jak jeszcze trwała operacja, to nie byłem fanem.
inwestowania w tę skrzynkę i do tej pory moje zdanie podtrzymuję. Zresztą jak widać moje słowa, znaczy wtedy jeszcze nie prowadziłem kanału na YouTubie, więc <laughs> nie, nikt nie mógł wiedzieć, ale yy, wierzcie mi na słowo, że już wtedy wiedziałem, że ta skrzynka raczej nie pójdzie i rzeczywiście nie poszła w górę, zresztą nie zainwestowałem w żadną. I z tego względu, że ona by miała w sumie jakiś sens, gdyby nie skrzynka załamania, która ma świetne skiny, jakby ma te same kosy, ale dodatkowo ma świetne skiny, więc jest zdecydowanie lepsza do otwierania, więc w tym momencie Shatter, skrzynka Shatterwebu traci jakiekolwiek znaczenie, no i przede wszystkim jest bardzo droga, więc zdecydowanie odradzam inwestowanie w tę skrzynkę. Jeżeli chodzi o skrzynkę Phoenix, też odradzam inwestowanie w tą skrzynkę z dwóch powodów. No, wydaje się w ogóle to bardzo dobra skrzynka, bo ma stare kosy, bo ma bardzo dobre czerwone skiny, mianowicie A W P, Asimov, no i A U G Chameleon to jest kupa, ale za to jest mega popularny Akacz Redline, który naprawdę cieszy się ogromnym zainteresowaniem, ale mimo wszystko odradzam tę skrzynkę z tego względu, że jest już teraz bardzo droga, więc jest nieopłacalna według mnie. Stosunek ceny do zarobku, c-, c-, wkładu, y, który musimy włożyć na tę skrzynkę, a zarobku, jaki zarobimy, jest nieopłacalny. Y, uważam, że to lepsze inwestycje. I jeżeli chodzi o skiny, ktoś by powiedział, no dobra, ale A W P Asimov to jest cudowna, cudowna A W P, Akacz tak samo, no tak, ale nie taka ciekawostka. Wiecie, że skrzynka Phoenix to jest piąta najczęściej otwierana skrzynia w C S G O. Oczywiście kiedyś tak dużo osób ją otwierało, dlatego jest tak wysoko, ale nad, dlatego przez to, że tak dużo osób ją otworzyło, jest niesamowicie dużo A W P Asimov, jest niesamowicie dużo Akaczów, Redline'ów, więc nie ma zapotrzebowania na te skiny. Przez to ta skrzynka nie wydaje się opłacalna do otwierania, więc bardzo ją odradzam też do inwestowania. No i na koniec zostawiłem ost-, jedną skrzyneczkę. Jest to skrzynka, yy, z, z obecnej operacji, czyli Broken Fang. No i ta skrzynka uważam, że jest mega, mega opłacalna do inwestowania. Szczególnie jeżeli ktoś, y, ma operację i ma w co wydać, y, punkciki, to polecam właśnie wydawać, e, w, bro-, w, reka-, e, w Broken Fanga z tego względu, y, że ma cudowne, ma rękawiczki, które dropią tylko i wyłącznie z tej skrzynki, a jak wiecie, ceny rękawic potrafią być zawrotne. Zresztą sami zobaczcie, w najlepszym stanie siedem tysięcy, sześć tysięcy trzysta, dwa tysiące, sześć tysięcy, dziesięć tysięcy, tysiąc sześćset. No sami widzicie, że ceny potrafią być ogromne, siedem, siedem tysięcy, siedem, pięć dwieście i bardzo dużo osób będzie otwierało tą skrzynkę. Yy, I nie tylko dla rękawic, ale dlatego, że mamy tutaj bardzo, bardzo dobrego skina, jakim jest M cztery A jeden, yy, łańcuch znaków, który już w tym momencie naj-, najtańszy kosztuje niecałe dwieście złotych, a najdroższy, w najdroższym stanie trzy tysiące dwieście. No to jest bardzo, bardzo duża cena, jak za czerwony skin ze skrzynki, która cały czas dropi. E, poza tym sam Glock też w najlepszym stanie potrafi kosztować. No i mamy bardzo dobre różowe skiny, czy to M K, czy ten U S P, no i gdzieś tam pięć siedem ujdzie jeszcze. Zresztą cenowo aż tak bardzo nie zostaje od U S P K.
Em, przez co ta skrzynka ma bardzo duży potencjał. Jak mało wam jeszcze zalet tej skrzynki, ta skrzynka niedługo zostanie wycofana. Przez to, że operacja się kończy, więc bardzo szy-, więc i liczba nie będzie przybywać, tylko będzie ubywać. Dwa, dużo osób będzie na pewno, e, otwierało tą skrzynkę właśnie dla rękawic, l-, na pewno dla tej M-ki, bo jeżeli ta M-ka się trafi w dobrym stanie, to jest tak naprawdę jakbyście trafili jakieś gorsze rękawice, a nawet przeciętne, a w najlepszym stanie nawet dobre. <laughs> Więc na pewno w-, też wiele osób na pewno będzie kupowało różowe skiny, żeby robić kontrakt na M cztery jeden S, e, który, no, która jest droga na pewno, więc ta skrzynka ma naprawdę dużo, dużo zalet i samo to, że zostanie wycofana, sprawi, że ta cena będzie naprawdę kosmiczna, więc bardzo polecam inwestować, a jeszcze bardziej polecam, jeżeli ktoś ma troszeczkę wolnego czasu, na to, żeby robić misję i za gwiazdki odbierać tą skrzynkę. No i wiem, że skrzynka w tym momencie też nie jest tania, więc inwestycja może być ryzykowna, ale uważam, że w najbliższym czasie może ona osiągnąć pułap, znaczy zaraz po skończeniu operacji, parę miesięcy po skończeniu operacji będzie na pewno pik, gdzie ta skrzynka będzie kosztować dziesięć złotych i też prawdopodobnie za dwa lata, e, Broken, skrzynka Broken Fang może podzielić los skrzynki Hydry. Oczywiście podzielić los tak brzmi troszeczkę negatywnie, ale chodzi mi o to, że ta skrzynka może kosztować tyle co Hydra, czyli te ponad trzydzieści złotych w przyszłości. Więc jeżeli ktoś by teraz zainwestował, wydał wszystkie punkciki z operacji i za to nabył pięćdziesiąt skrzynek, to w przyszłości mógłby naprawdę niezły profit za to zrobić. Ba, wystarczy, że ta skrzynka osiągnie pułap dziesięć złotych, a za te pięćdziesiąt skrzynek wyciągnie pięćset złotych. A to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. No ale nie przedłużając, to już by było na tyle. Z tych jeszcze dzisiejszych skrzynek powiem moje, moich faworytów, czyli na pewno to jest skrzynka Broken Fang, która pójdzie niesamowicie do góry. E, no i zdecydowanie jeszcze dziś wymieniłbym skrzy-, skrzynię Clutch, która też powinna w przyszłości osiągnąć te cztery pięć złotych. No i Whitefire uważam, że na dłuższy okres czasu może być też genialną skrzynką. A na przykład z takim skrzynią załamania bym się jeszcze wstrzymał. Dobra, to by było na tyle. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeżeli Wam się podobało, zasubskrybowania kanału, jeżeli chcielibyście w-, następnych materiałów i napiszcie też w komentarzach pod tym materiałem, e, jakie filmy chcielibyście zobaczyć. Ja na razie planuję zrobić jeszcze materiał o operacji Broken Fang, szczególnie, że już się zaczyna kończyć i w co warto zainwestować, e, takie pieniądze, powiedzmy, tutaj na Steamie w portfelu i w co warto wydać punkciki. Według mnie, co się opłaca. Dobra, a to by było tyle. Dziękuję wszystkim za dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego.